Nazywam się Michał Kaput, podpisałem niedawno kontrakt z Piastem Gliwice i, i dzisiaj jestem już po pierwszym treningu.
Jak było?
Wrażenia pierwsze bardzo pozytywne, pierwsze wejście do szatni też jak najbardziej ok. Kilku chłopaków znałem, więc na pewno pomogli mi się wprowadzić do drużyny i myślę, że jak na razie wszystko przebiega dobrze. No na pewno, że to jest fajny klub, że tutaj się można jeszcze bardziej rozwinąć. Też na pewno pamiętam to, jak Piast zdobywał mistrzostwo trzy lata temu i to też na pewno robi wrażenie, więc jak najbardziej odnosiłem takie wrażenie, że to jest bardzo fajny klub. Moja pozycja na boisku to jest taka typowa szóstka, defensywny pomocnik i myślę, że na tej pozycji odnajduję się najlepiej.
Czy bardziej destrukcja, czy bardziej też formowanie się tak powiem?
Bardziej w destrukcji, ale tak to wyglądało na przykład w pierwszej lidze, ale teraz w Ekstraklasie jakoś też bardziej ciągnęło mnie do przodu, więc myślę, że z przodu też mogę, mogę się pokazać. Cele mam takie, żeby no, ciężko trenować i, i wywalczyć sobie miejsce w pierwszym składzie. Spędziłem tam trzy i pół roku i ten okres wspominam no mega. Bardzo fajny czas, dwa awanse, awans do Ekstraklasy, więc no coś, co, coś bardzo fajnego. I na pewno dziękuję Radomiakowi, że mogłem się tam wypromować, też przede wszystkim trenerowi Banasikowi, że na mnie postawił i mogłem przy nim się rozwijać. Kibiców chciałbym zaprosić na mecze Piasta i żeby wspierali nas w każdym meczu, a my na pewno damy z siebie maksa.